Bo dzisiaj piękna pogoda. Witam Państwa, Justyna Kowalczyk. I oczywiście witam Państwa i mojego gościa, pan podkomisarz Andrzej Fijołek, rzecznik komendanta wojewódzkiego Policji w Lublinie. Dzień dobry, panie komisarzu.
Witam serdecznie. Dzień dobry.
Panie komisarzu, rozmawialiśmy chwilę przed i obiecałam, że będziemy dzisiaj rozmawiać o sprawach społecznych. Bardziej, ale zacznijmy od polityki, tak w trzech zdaniach, jak po wyborach.
Mhm. Dobrze. Minęły spokojnie, naprawdę. Odnotowaliśmy co prawda kilka incydentów, przestępstw wyborczych, ale były to takie, które nie zakłócały jakoś szczególnie przebiegu głosowania. W kilku lokalach doszło do takich incydentów polegających na to, że ktoś oddał kartę wyborczą już do głosowania, ale potem sobie przypomniał, że był ucięty róg, więc on stwierdził, że prawdopodobnie jest to fałszerstwo, nie mógł się z tym pogodzić, dopóki nie zostało mu to wytłumaczone. Inna osoba zakreśliła dwóch kandydatów, wyniosła tą kartę wyborczą, żeby poprawić, potem wróciła, więc wyniesienie karty wyborczej jest już przestępstwem.
Niestety przestępstwem.
Jeszcze inna też stwierdziła, że skoro róg jest ucięty, to jest to fałszerstwo, więc po prostu podarła tą kartę. Podarcie karty wyborczej też jest przestępstwem, więc tego typu zdarzenia mieliśmy, ale nie rzutowało jakoś to specjalnie na wybory. No mieliśmy w ciszy wyborczej 8 takich zgłoszeń dotyczących głównie uszkodzenia banerów albo dowieszenia nowych lub też jakiejś takiej agitacji, jeden przypadek na Facebooku i jeden przypadek roznoszenia ulotek do skrzynek pocztowych właśnie w czasie ciszy wyborczej. I to w zasadzie tyle, co działo się w naszym województwie przez wybory, a więc można powiedzieć, że było bardzo spokojnie.
No to gratuluję, że nie mieliście Państwo akurat w tej kwestii zbyt wiele roboty, ale wiele roboty Was czeka. Idzie czas wakacyjny i zwykle jest to wzmożenie pracy policji ze względu na, po pierwsze, rozluźnienie obyczajów na urlopach, a następnie napływ turystów, ale także powiedziałabym takie letnie otumanienie nas wszystkich korzystających z czasu wolnego, prawda? Ale o tym to może tak w drugiej części.
Mhm.
Natomiast zacznijmy od rzeczy najważniejszej z punktu widzenia wielu rodziców, od dzieci. W czasie wakacyjnym mamy do czynienia z wyjazdami, mamy do czynienia z wycieczkami, mamy do czynienia z przebywaniem dzieci i młodzieży samodzielnie, ponieważ rodzice pracują. Często ta opieka jest tylko zdalna pod pozorem posiadania komórki, prawda, bądź meldowania się co jakiś czas przez dziecko rodzicowi, babci, bądź komukolwiek innemu.
Takie czasy.
Takie czasy. I dobrze, i dobrze, bo kiedyś mamo, tato pod oknem, prawda, i całe osiedla tak brzmiały w różnych miastach. Jak pan w tym momencie widzi rolę policjanta? Jak to zrobić, żeby te dzieciaki się tej policji nie bały w sytuacji, kiedy może się cokolwiek zdarzyć, albo one zaobserwują, bo często te zgłoszenia, czy dotyczące na przykład sytuacji nad wodą, prawda, czy dotyczące na przykład pożaru, no dzieci dzwonią pod 112, a najczęściej odzywacie się wy, prawda, jako pierwsza służba.
Tak, jeżeli chodzi o dzieci, to muszę przyznać, że jest to bardzo duża świadomość i dla wielu policjantów, którzy chodzą po przedszkolach głównie i później do szkół podstawowych, jest takie zaskoczenie, że no dzieci już tyle wiedzą i potrafią, bo też i panie dużo uczą. Też w niektórych domach dzieci są uczone tych zasad, znają ten numer alarmowy, wiedzą, jak się zachować, uczą się tych zachowań przed agresywnym psem, tak żeby się jak najmniejsza krzywda stała, gdzie szukać pomocy i tak dalej. Więc światło zielone, czerwone, to zasady przejścia na drugą stronę jezdni, to jest wszystko bardzo ważne i widać, że te dzieciaki chłoną tą wiedzę bardzo szybko i ufają. Czyli jak pani powie, czy pan policjant powie, że tak jest, no to te dzieci chłoną tą wiedzę jak gąbka. I rzeczywiście, natomiast i nie boją się, natomiast tutaj apel głównie do rodziców.
I nie boją się munduru.
No bo pani w przedszkolu, pani w szkole będzie mówiła, że no służby mundurowe są okej, że tutaj można liczyć na pomoc zawsze, że to właśnie do nich powinniście się zwracać. Policjanci i inne służby też to samo powiedzą, natomiast czasami w domu jest straszenie policjantem, chociażby lub kimś innym, że przyjdzie i cię zabierze, jak nie będziesz jadł na przykład. Albo jak będziesz się źle zachowywał, to przyjdzie policjant. No to jest, no można powiedzieć, karygodne zachowanie ze strony rodziców, bo nie zdają sobie sprawy, co może się wydarzyć, że może przyjść sytuacja jakiegoś zagrożenia. Na przykład wystarczy, że właśnie w wakacje jesteśmy na zatłoczonej plaży. Właśnie w wakacje jesteśmy w jakiejś galerii, czy też zwiedzamy jakieś miasto obce nam i pogubimy się z tymi dziećmi, bo gdzieś odłączy się, jest duży tłum i wystarczy chwila i już to dziecko tracimy z oczu. To co wtedy? Co to dziecko ma zrobić, jeżeli ono jest nauczone? Tak jak mówiła mi niedawno moja znajoma, która mówi, że ja syna uczyłam zawsze, że jeżeli widzisz człowieka w mundurze, jeżeli się zgubisz, to idź do człowieka w mundurze, on ci pomoże. A jeżeli nie będzie człowieka w mundurze, to podejdź do starszej kobiety.
Myślę, że świetny przykład, bardzo mądry życiowo i tak powinniśmy uczyć dzieci.
Mądre, mądre, bardzo mądre.
Bo jeżeli się zgubimy, to czy to jest funkcjonariusz straży pożarnej, policji, czy jakiś wojskowy w mundurze będzie przechodził, no to przecież jak dziecko do niego podejdzie, to on będzie wiedział już, co zrobić. On jest w tym wyszkolony, on naprawdę da radę. Więc nie straszmy dzieci służbami mundurowymi, bo po prostu to jest złe. Natomiast same dzieci, jak my to obserwujemy, przychodząc chociażby do przedszkoli, czy też jeżdżąc tam, gdzie oni wypoczywają w takich zorganizowanych ośrodkach wakacyjnych, czy w czasie ferii, no to wtedy są policjanci, oni to doskonale wiedzą.
No dobrze, to dziecko to zaufanie do was nabywa i przez jakiś czas ma.
Tak.
Ale to mija. Trochę.
Mam wrażenie, że mija z wiekiem, czyli jak to dziecko staje się, że tak powiem, jest to już młodzież, no to rzeczywiście nagle okazuje się, że te podstawowe zasady ruchu drogowego gdzieś zniknęły, mimo że jako dziecko.
Mimo tego, że karta rowerowa jest na przykład, prawda?
Tak, więc jest dużo takich zachowań. Czerpie się już wiedzę wtedy z internetu, a tam jest wiele, że tak powiem, półprawd, ćwierćprawd albo w ogóle jest dużo hejtu, także i na naszą formację, czy też podważanie wszelkich autorytetów, zasad moralnych i tak dalej, i nauczycieli, i rodziców. No jakby to jest naturalne, że z wiekiem to się troszeczkę mniej słucha tych rodziców, tylko patrzy się na swoje pokolenie i słucha się tych znajomych, więc to jest jakby część naturalna. Natomiast ten internet, mam wrażenie, ten niekontrolowany internet zwłaszcza, bo tu też apel do rodziców, żeby trochę kontrolować ten internet, no to sprawia, że to dziecko, można powiedzieć, ono bardzo dużo wie, ale wszystkiego i niczego. Tak naprawdę nie ma tam przydatnej wiedzy, bo jest kupa filmików no, pseudocelebrytów, którzy mówią różne rzeczy, które się kompletnie nie przydadzą dziecku, chociażby w przypadku zagrożenia, w przypadku takiej wiedzy życiowej.
No dobrze, ale państwo wychodzicie naprzeciw, bo są przecież filmiki nagrywane przez różne komendy, przez lubelską również.
Staramy się.
I ja sobie je obejrzałam, przygotowując się do rozmowy z panem. Proszę mi powiedzieć, czy to odnosi skutek w pana ocenie? Czy ta młodzież ma szansę na tym TikToku, prawda? Nie reklamujemy, broń Boże, ale w tych mediach społecznościowych jest w stanie te filmiki obejrzeć i coś zrozumieć?
Tak, postanowiliśmy założyć taki profil, to był mój pomysł, żeby wejść na ten TikTok, ale nie robić tam filmików tylko typu, że teraz będziemy tam tańczyć i śpiewać i policja jest radosna i wesoła, bo to nie o to chodzi, tylko że wykorzystać to medium do tego, żeby przekazać trochę wiedzy, W taki luźniejszy sposób, żeby może nie mówić językiem takim kodeksowym, bo nikt tego nie zrozumie, ale na przykład dziecko, które chce jeździć hulajnogę, czy też wypożyczy sobie, czy kupuje, to żeby wiedziało, jak ma się poruszać tą hulajnogą, jak ma się poruszać rowerem, czy może jechać po chodniku, czy nie może, czy musi mieć ten kask, czy nie może, bo wbrew pozorom wiele ludzi nie ma. I kiedy mnie osoby o to pytały, nawet w sklepie, bo gdzieś tam w mundurze się pokazuje, a czy można tak, a czy nie można tak, niby ta wiedza jest wszędzie, jest w kodeksie, jest w internecie, ale fajniej jest, jak, nie wiem, sympatyczna policjantka czy policjant powie to po prostu w ciągu krótkiego, minutowego filmiku w internecie, bo tam są młodzi ludzie i to do nich dociera. I myślimy, że to przynosi bardzo duży skutek, patrząc po oglądalności. No niektóre filmiki mają kilka milionów wyświetleń, to jest fenomenalne zjawisko.
To tylko pogratulować. Ja mam nadzieję, że podobna akcja będzie trafiała do seniorów, ale o tym już porozmawiamy w drugiej części naszego spotkania w mediach społecznościowych.
Bardzo dobry pomysł.
Pan podkomisarz Andrzej Fijołek, rzecznik komendanta wojewódzkiego Policji w Lublinie, był Państwa i moim gościem. Zapraszamy na naszą stronę i do naszych mediów społecznościowych, do Radia Lublin.